Widzowie, tutaj Din Djarin, Sojusz Gomora. Przed nami 50. odcinek wojny sojuszy w MythWars. 59 ataków jest po naszej stronie, po przeciwnika 53, czyli mamy 6 ataków na razie więcej. Natomiast przeciwnik ma 300 punktów więcej, także no powiedzmy, że wojna mega wyrównana. Na polu bitwy, słuchajcie, pustki są tutaj, prześledzimy sobie jeszcze, czy ktoś mnie tutaj atakował, czy ktoś był na tyle odważny. Nie było odważnego, aż jest dziwne. Nikt nie chciał, słuchajcie, zaatakować mojego składu obronnego. Tak się prezentuje. Bardzo ciekawe, ciekawe i też kto pierwszy się zdecyduje. Widać, że przeciwnicy zaraz będą zresetowani. Tutaj kolega Sali się włączył do akcji. Będzie za chwileczkę się działo, także robię pauzę i za chwileczkę wznawiam, jak tylko będziemy robić ataki. No dobra, to w takim razie jedziemy. Nie udało się koledze pokonać tego Kirilofa, 29 Rus. Taki ma nick. Spróbujemy go tutaj rozbroić jakoś. Dante na tanku, standard w przypadku wojny. No i Pazuzu, wiadomo, mocno bije. Musimy też uważać na Wercyna. Jeśli uderzy nam w karty, które mają dużo many, to może być słabo. Obierzemy sobie tutaj taktykę mono. Pojedziemy sobie monoklockami. Dobra, mamy tanka zdjętego, to już jest połowa sukcesu. Jest lepiej. No i już tylko dwóch zostało chętnych.
Już po wrycynie. No i został tylko leczyk, który już jest formalnością. Dodamy sobie ataku. Trochę mu obniżymy obrony. No i pociśniemy mu teraz potężny atak. Ok, został tylko ogryzek. Czekamy, aż ktoś dobije. Nie chciałbym brać taką słabą drużynę. Chcę poczekać na jakieś całki. No i pięknie, mamy resecik, możemy działać dalej. 114 punktów życia zostało Autolikowi. Niewiele brakowało i by padł. Trudno. Gorzej jak odpali teraz Din. Ależ pięknie. Pięknie to zrobił Din. Pazuzu nie chciałem załadować. Ach, potężny cios.
Pięknie. Jesteśmy drugi atak do przodu. Zostały nam jeszcze 4 ataki. Mam nadzieję, że pomyślne. O, mamy tutaj kartę sezonową. Lecząca. Nie omieszkam spróbować sobie, jak to działa. Dobra, postać lecząca zabrana. Nie będzie tak łatwo teraz. No i Leczyk ma szansę teraz pokazać, co potrafi. Po 500 ponad punktów życia leczy, natomiast oślepienie zostaje. Szkoda, że nie czyści. Naprawdę bardzo duża szkoda. Ochrona się załączyła. Atak pod Pazuzu mega słaby, bardzo słabiutki tutaj. Tak. Mój Achilles nie zdążył nawet pokazać, co potrafi. Nówka sztuka dopiero co zrobiona. Szkoda, że się nie wykazał.
Okej, obniżył obronę. Teraz jak Odyseusz poprawi, to będzie słabiutko. A zrobi to na pewno. A. Miałem nadzieję, że może jednak klockami pociągnę jeszcze. Ojeny, Pazuzu duchnie. <laughs> Ale jaja to coś pięknego. Tak, i to jest to właśnie, co lubię w tych smokach.
Niesamowite. Pazuzu w formie takiego płonącego ducha, jakiegoś anioła czy coś takiego. <laughs> A może to jakiś demon piekieł? <laughs> Masakra. Śmieszna ta postać teraz jest. Dwa ataki nam jeszcze zostały. Mamy jakieś ogryzki nawet. Słuchajcie, zwiększamy tutaj szanse na punkciki.
No ładnie skroiło moich zawodników z życia. Szybkie podleczenie. I jedziemy dalej. Także jedziemy teraz ostatni atak. I tak te pierwsze 5 ładnie weszło. Tu widzę mniej klocków. Chwilowe szczęście. Uuu.
No niezbyt dobrze się złożyło, że autolik teraz odpali, kiedy manę mam załadowaną. No i teraz się zacznie właśnie. Powiem szczerze, niezły tank z tej babci. Nic nie zrobiło na niej wrażenia. Naprawdę gruba jest. Niby nic nie robi, ale przełamać ten środek bardzo trudno jest.
Każda choineczka po 250 niecałe. Tu 223. Niezły taran. Konkret combo poszło, ale czy załatwi sprawę? Troszeczkę mało. Momentalnie przybywa tej babci życia. Babcia Gandzia, jednym słowem. Dobra sztuka. No a po mojej stronie karty się skurczyły. Ona dosłownie wręcz to życie tej przebywa tutaj pięknie. I choineczki dostała.
No trudno, porażka. 5 ataków przynajmniej weszło. Dobrze się zawodnik bronił, powiem szczerze, nawet nie myślałem, że ta babcia może tak dobrze tutaj prosperować. Mogłem też troszeczkę inne karty wziąć, natomiast no liczyłem na to, że wejdą klocki i załatwią sprawę, tą babcię poskładają, reszta już by nie była żadnym problemem. Jak widać, obroniła swój honor. Także dobrze tu się sprawuje. Jeśli macie tą karciochę, możecie ją wystawiać na środek, ale zastrzegam, dobre flanki musicie mieć i dobre tyły. Także to by było na tyle i tytułuję ten odcinek oczywiście tym Pazuzu, który zamienił się w diabelskiego anioła. Z tej strony Was pozdrawiam, życzę Wam miłego piąteczku, zarąbistego weekendu i znośnego kolejnego tygodnia. Dzięki, że oglądacie. Cześć.